No to proszę zajrzeć tutaj do środka. O, tutaj przez tą szybkę można zajrzeć. Co tu się dzieje w środku?
Też mówisz, że my, nie? Też mówisz, że my wygramy, nie?
Ten ma tylko jeden głośnik, a tamten ma dwa. <laughs>
Dobra, to ja odejdę.
Dobra, e, posłuchaj, Walius, ja tutaj mam dla ciebie e, pomoc. Koleżanka obstawiła ciebie. Jak się nazywasz?
Ten?
Jaśmina obstawiła ciebie i mówi, że chce ci pomóc. Może wejść na twoją pannę, żeby ci nie uciekło ciśnienie. Chcesz? To chodź. Chodź, przyciskaj. Obstawiłaś swojego czarnego konia, to wchodź teraz na niego. Dociskaj.
To Aga zatyka już. Nie? Jak będą grali.
No dobra, żebym nie zapomniał, kto na kogo obstawiał. Tutaj kolega był na pandę, Jaśmina jest też na pandę, pan na pandę i tutaj kolega był na honorowego. Dobra. Odpalamy zegar.
Aż płytę wziął? Nie wiem. Płytę już wziął?
Gotowi do startu? Gotowi? Walius gotowy? Honorowy gotowy? Gdzie on jest? Gotowy. Jaśmina gotowa? Uważaj, żebyś nie spadła. Uwaga, czas start!
Czemu on nie gra? Czemu nie gra?
Zaraz zagra.
Ej, nie gra!
No dobrze, spokojnie. A.
Jeszcze osiem sekund do końca pomiaru. Na razie Walius Audio na prowadzeniu. Myślę, że to dzięki Jasminie, która siedzi na dachu w tym momencie tej pandy. sto pięćdziesiąt przecinek osiem decybela i koniec.